No i słuchajcie, wyjeżdżałem z parceli, zahaczyłem o mój rower. Powiem wam, że lubimy ten kemping, ale odkąd mamy tą dużą przyczepę, to trochę jest dla nas za ciasny.
Słuchajcie ludzie, Mercado nie zabrakło prądu.
Tak, właśnie weszliśmy i normalnie wywaliło korki i chodzimy po sklepie po ciemku. Na szczęście są jakieś takie małe lampeczki. Wow. <laughs> Jeszcze tego nie widziałem, normalnie mega. Ja nie mogę.
Mega się chwali.
Tak się bawią tutaj w Hiszpanii. Witajcie w nowym vlogu. Jest dziewiąta rano, my się zwijamy już na inny kemping i właśnie Ani mówię, że tutaj taka modliszka mi wyskoczyła, bo sobie tutaj podpory chcę po prostu podnieść, a taka modlicha tutaj wisi. Jest niesamowita. <laughs> I sobie wisi po prostu. Zobaczcie, w porównaniu z moim palcem jest ogromna. <laughs> Czekaj, dotkniemy ją. Ups. Cik. Hello, budzimy się, bo ja muszę odjeżdżać.
Rusza nogą, tata.
Rusza, no. Czekaj, zobaczymy, co, co zrobi. Chciałem, żeby ona poszła, bo nie chciałbym jej zgnieść, jak będę odjeżdżał. Wow, jaka wielka. Chodź, modlisia. Idziemy, bo ja muszę odjeżdżać. <laughs> Nie chcę zejść.
Pomogę ci.
Patrz, a patrzcie, tutaj ma takie kropeczki takie ma. Ale się trzyma mocno. Musimy ją po prostu... O, jest. <laughs> Dobra, mamy ją tutaj. Mam nadzieję, że sobie odejdzie zaraz. Albo jeszcze ją przetransportujemy. Patrzcie, wchodzi.
Ona wchodzi.
Wchodzi. Ucieka.
Może ma tam dzieci?
Nie wiem, ale weźmiemy ją. O, wisi. Niech się zahaczy o mój ten. O, weszła na listek. Tutaj ją zostawimy.
To, to moje kamyki.
A, to twoje kamienie, dobra. To tutaj. Dobra, i taką akcję mamy na samym wstępie z modliszką. Jest bardzo ładna. I jest uratowana. Teraz możemy odjeżdżać. W sumie to jest jeszcze jedna sprawa, bo Ania chce jechać dzisiaj do sklepu, e, ponieważ Kasia ma dzisiaj imieniny i chcemy kupić jej jakiś prezencik. Ania ma jakieś pieniążki swoje i znaleźliśmy taki market, gdzie są fajne prezenty.
Yy, taki chiński market.
Chiński market. Ania lubi takie chińskie, bo tam są fajne takie drobiażdżki tanie. I Ania sobie wymyśliła, że kupi Kasi jakiś prezent i Szymek też jedzie, więc jedziemy coś kupić. Bo tam, gdzie jedziemy, to prawdopodobnie nie będzie takiego marketu, a tutaj wiemy, gdzie jest i jest bardzo blisko. Kasia poprosiła mnie jeszcze, żebym jej naczynia przyniósł do zmywalni. Będzie zmywać, ale pokażę wam, bo w ostatnim filmie nie pokazywałem, jak wyglądają pralnie. Także są tutaj pralki na kempingu i jest taka wielka suszarka. Kasia mówi, że chciałaby mieć taką w domu, więc może sobie nagram firmę Giabau, coś takiego. Jest wielki bęben. Kasia mówi, że w pół godzinki wszystko jest suchutkie. trzynaście kilogramów można zapakować. Bardzo jej się ta suszarka spodobała, także może kto wie, kiedyś jej kupię.
A tymczasem lecimy. I jesteśmy Merca China, Doctor Home. Zobaczymy, co Ania wybierze. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Ania kupiła takie foremki, czy tam pieczątki.
No takie foremki, to są pieczątki. No i to się tak robi i na torcie można z- zrobić na ciasteczkach takie różne, no,
Tak, łapki, nóżki i inne. Albo na piernikach, bo będziemy pierniki robić. No jeszcze kubek Ania kupiła mamusi z papuszką i z, z małpką.
małpką.
A Szymek
Widzowie, a ja sobie kupiłem strzelbę.
super, na gumki, tylko musimy gumki dokupić i będziemy na gumki.
Au.
Aha, i będziemy <laughs> strzelać z gumek. Dobra, jedziemy, bo się spieszymy. Okej, no to wyjeżdżam, zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt.
Dobrze, jesteśmy spięci, teraz musimy odciąć bransoletki. Tam jest pod spodem numer. Kasia zauważyła.
Pani opisała naszą numerem parceli, a nie wiem, gdzie ty masz ten numer.
Tak. A, parceli.
Nie, nie opisała.
Ale tutaj jest, zobaczcie, na dzieci.
U dzieci jest.
U dzieci jest dwieście pięćdziesiąt pięć. I teraz jak oddamy, to będziemy mieli zwrot kaucji. Dobra, a ja wyjeżdżam.
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best.
I jesteśmy na nowym miejscu. Wylądowaliśmy na kempingu El Jardin w El Campello. Czyli tu, gdzie zawsze trafiamy, kiedy jesteśmy w Hiszpanii. Jest to nasz kemping, do którego mamy po prostu sentyment. No i co, ledwo się zmieściłem. Jak wjeżdżałem, to zahaczyłem zbiornikiem na szarą wodę o tamten krawężnik, bo tu jest taki, taki dół trochę. I musiałem dyszel na kółeczku na dół spuścić i wtedy jakoś wjechałem. No ale jak widzicie, jest trochę mało miejsca, przedsionka nie rozłożę, markizy również. No i ta plandeka nad nami spowodowała, że bałem się, że internetu nie rozstawię, ale na szczęście z tego miejsca Starlink złapał sygnał i przez takie tutaj kraty, rurki sięga. Także jest dobrze. Zobaczcie, tutaj nawet widać takie jakieś kółeczka. Pierwszy raz to widzę. Takie wypukłości. Tak wygląda Starlink. Dobra, teraz jedziemy do sklepu, bo nie mamy zrobionych zakupów. Zanim pojedziemy na zakupy, to wylądowaliśmy na plaży Muchavista. Kasia w ogóle powiedziała, że to jest jej najlepszy prezent na imieniny, że tutaj jesteśmy. Bardzo lubimy El Campello, tą plażę. Tu jest taka piękna promenada wśród palm.
No i sobie leżymy i odpoczywamy. Jest naprawdę miło.
Let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's
Spacerujemy sobie wzdłuż morza. Woda jest bardzo czyściutka. Kasia, lubisz to miejsce, nie?
Kocham!
Kasia kocha to miejsce. Także od rana jutro Kasia tutaj biega, bo dzisiaj niestety nie zdążyła pobiegać, bo musieliśmy się przeprowadzać.
No, zawsze jak mamy przeprowadzkę, no to nie udaje się.
No. Tak samo mi się nie udaje, co tam mi się nie udaje? Pośpiewać, chociaż ja wieczorami śpiewam. Także moje dzisiaj mi się uda.
No, chyba ci się uda.
Idziemy po dziewczynki, bo są na placu zabaw i jedziemy na zakupy.
Słuchajcie ludzie, Mercadona zabrakło prądu.
Tak, właśnie weszliśmy i normalnie wywaliło korki i chodzimy po sklepie po ciemku. Na szczęście są jakieś takie małe lampeczki i po prostu jest trochę światła.
Ale nie, no totalnie wywaliło.
No, ale wszystko tak szumiało i nagle taka cisza. Uff, jakby normalnie statek kosmiczny wylądował.
I wygląda rakietę U F O.
Tak. Pierwszy raz się spotkałem, żeby w sklepie zabrakło prądu. Wiecie co, chyba nawet nie zrobimy tych zakupów, bo kasy nie działają, także jedziemy do innego sklepu.
Szymek! Tata, kasy działają!
Kasy działają? No dobra, to pakujemy.
Szybko, szybko, szybko.
No, to możemy robić zakupy, bo kasy działają. Ale zobaczcie, jest naprawdę ciemno. O, włączyli. Juhu, <laughs> mamy prąd. No, taki lockdown energetyczny nam tutaj zrobili, taką zapowiedź.
Ej, po drugiej sklepu ktoś tam krzyczał jej.
Jej, <laughs> no dobra, <laughs> możemy robić zakupy. Słuchajcie, przed chwilą znowu wywaliło i było ciemno i teraz znowu włączyli. Więc poczekamy chwilkę i zobaczymy. O, znowu nie ma prądu. <laughs>
Ta Mercadona nie umie odpalić silnika.
No. O, znowu włączyli.
Jej!
Nieźle. Jestem teraz z Nadią na treningu wokalnym i gościu przyjechał sportowym samochodem. I zobaczcie, tak ryczy, że mu aż ogień leci z wydechu.
To tak po co on to zrobił?
Nie wiem, po co on to robi.
Żeby się chyba pochwalić.
Chce się pochwalić nam, no. No ale fajnie to wygląda. Ogień z rury.
Ty też byś taki chciał.
Chciałbym tak, tylko tym Volkswagenem tak nie zrobię.
Ale po co ten pan to co robi?
Wow. <laughs> Jeszcze tego nie widziałem, normalnie mega. Ja nie mogę.
Mega się chwali.
Tak się bawią tutaj w Hiszpanii. Dobra, śpiewamy dalej, mamy trening wokalny z Nadinką. A teraz wam się pochwalę moją instalacją kanalizacyjną. Zobaczcie, udało mi się tutaj znaleźć taką rurkę. Podejrzewam, że ktoś przed nami zostawił ją z takim tutaj wejściem po prostu gotowym do kanalizacji, więc sobie to włożyłem tutaj. Z drugiej strony podłączyłem rurkę, którą dostaliśmy do Adrii, jak ją kupowaliśmy, także spasowała mi tutaj idealnie, nic nie cieknie. No i drugą końcówkę podłączyłem do wylotu szarej wody ze zbiornika. No i po prostu to mi tutaj tak działa. Także to jest fajne, że na tym kempingu mogłem skorzystać z kanalizacji i tak to wygląda. Podłączyłem też wodę, także mamy wodę i kanalizację podłączoną, nie muszę nic wynosić. Jeszcze tak wam powiem, że jak tutaj wjeżdżałem przyczepą, to tutaj jest po prostu taki, taki najazd i zahaczyłem zbiornikiem na szarą wodę i po prostu myślałem, że go urwałem, ale na szczęście tylko coś tam przerysowało się i okazało się, że nic nie uszkodziłem, ale huk był taki, jakbym normalnie walnął przyczepą, nie wiem o co, jakiś słupek i przerysował. Także tak wam mówię, gdybyście przyjechali na ten kemping, to uważajcie, jak wjeżdżacie. No i ogólnie powiem wam, po co przyjechaliśmy na ten kemping. A przyjechaliśmy po to, ponieważ już szykujemy się do powrotu do Polski i to jest ostatni kemping, na którym po prostu chcieliśmy sobie wszystko posprzątać. On jest trochę tańszy, bo tam płacimy chyba trzydzieści euro za dobę. Kasia właśnie sprząta samochód. Cześć Kasia. Kasia sprząta samochód, jak widzicie, odkurza go, zamiata. Wszystko tutaj sprzątamy. Ja chcę sobie umyć dach przyczepy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale chyba wam nie mówiłem. Dostałem telefon od El Campu, że ściana naszej przyczepy jest już gotowa i czeka po prostu na montaż. Także jak przyjedziemy do Polski, od razu zawożę przyczepę do serwisu i ta ściana będzie wymieniana. Także najpierw muszę sobie tą przyczepę też tutaj umyć, bo w Polsce jest mróz. Dostaliśmy informację od rodzinki, że minus jeden nawet w Wielkopolsce. Więc wolę tutaj sobie to wszystko wyczyścić, a do Polski przyjechać za tydzień i mieć w miarę to wszystko tak wyczyszczone. I w środku też przyczepę sobie posprzątamy. No i dlatego właśnie tutaj trafiliśmy na ten kemping, żeby wszystko sobie przygotować do powrotu do Polski. Zanim będę mył przyczepę, pojadę jeszcze do fryzjera, ponieważ jak wrócimy do Polski, już będą święta, nie będzie czasu, więc tutaj w Hiszpanii się obetnę. No i zobaczymy, jak tam ceny. Ostatnio płaciłem dwanaście euro, zobaczymy, ile w tym roku. No i słuchajcie, wyjeżdżałem z parceli, zahaczyłem o mój rower. Powiem wam, że lubimy ten kemping, ale odkąd mamy tą dużą przyczepę, to trochę jest dla nas za ciasny. I zobaczcie, zahaczyłem o mój rower, bo go nie zauważyłem normalnie. Także damy go tak. I teraz będę mógł wyjechać. Znowu zahaczyłem o mój rower, o tą oponę, co wystawało. Nie wiem, bo mnie tutaj dzieci zagadały.
Ach, coś jestem dzisiaj rozkojarzony. Ale przy okazji przypomnę wam, jak wygląda ten kemping, bo nie wszyscy byli z nami cztery lata temu. To jest kemping, gdzie spędziliśmy wiele miesięcy. Tutaj co roku przyjeżdżaliśmy. Rok temu byliśmy tutaj na dwa miesiące. No i po prostu mamy wiele wspomnień z tego kempingu. Tutaj dzieci nauczyły się jeździć na rowerach, nauczyły się pływać. No, no takie wspomnienia właśnie rodzinne. No i tutaj mamy jakby centrum tego kempingu, jest restauracja, tam są ubikacje, recepcja, a tam rok temu staliśmy w tamtym miejscu. No i tak jak mówię, lubię ten kemping, ponieważ jest fajny i niedrogi. Tutaj jest karta, trzeba się odbić, szlaban się podnosi i wyjeżdżamy. A tutaj mamy nazwę. Camping El Jardin. Jak najbardziej polecamy, tylko raczej z mniejszą przyczepą albo z mniejszym kamperem. Wielkie kampery tutaj będą miały problem. No jestem z powrotem, ładnie mnie obciął, nie? No tak naprawdę mnie nie obciął, bo dzisiaj jest poniedziałek. Ja zawsze idę do fryzjera w poniedziałki, kiedy są zamknięci, albo ci, co są otwarci, to są full wypełnieni. Także dzisiaj nie było czasu, nikt mnie nie obciął, ale jutro na trzynastą dwadzieścia się zapisałem. No i jestem z powrotem na kempingu. W ogóle historia była taka, że mnie zapisał na trzynastą trzydzieści. Ja myślałem, że dzisiaj. I przyszedłem po godzinie, a to już było zamknięte, kraty spuszczone i mówię, coś tu nie gra. No chyba na jutro mnie zapisał. Mam nadzieję, że jutro mnie obetnie. Ale dobra, to dzisiaj <laughs> zrobimy coś innego. Umyjemy ten dach przyczepy. Tutaj już pranie Kasi przeniosłem, bo tutaj leżało. Kasia mówi, tylko zabierz mi to, żeby nie pochlapać. Weźmiemy jeszcze te krzesła, żeby ich nie zamoczyć. No i będziemy teraz wchodzić na dach, myć go z brudu. Drabiny już mam. Zobaczcie w ogóle pod światło, jak to wszystko jest brudne. Widać to? Także całą przyczepę muszę umyć, ale najbardziej nie lubię myć dachu, bo zawsze się boję, że jak tutaj wejdę, to sobie wgniotek narobię. No i faktycznie ten dach jest bardzo mięciutki, ta blacha jest też cieniutka. Nawet tutaj widać po prostu <laughs> te wszystkie listwy, te takie belki, które są w suficie. Mam wrażenie, że kiedyś tego nie było widać, a teraz po roku po prostu się pojawiły. No ale dobra, umyjemy to wszystko. Kasia przygotowała mi miskę z płynem, także wchodzimy. O, a wiecie, bo tak miauczą tutaj koty. Nie mamy prawdziwych kotów, tylko sztuczne. Ania nie chce pokazać, bo jej się popsuł. Ale Nadinka wam pokażę. Jest Nadinka.
To i to może pokażę.
Kotki kupione na targu za siedem euro.
No. Fajne. I tutaj można y, sobie przyczepić do obroży. I one chodzą i miauczą. Tu jest włącznik.
Mhm, to pokaż, jak chodzą.
Dobra, ale y, można sobie y, taką smycz.
Ale szybko zepsują.
Ona też jest do tego zestawu, albo jak chcecie, to nie musicie ze smyczą. I można sobie przyczepić tu do obroży, albo jest jeszcze...
Dobra, pokażę wam po prostu, jak, jak chodzi. Tak szybko. Mogę, Nadinka?
Ale nie Ta, bo ja chcę jeszcze coś pokazać.
Aha, <laughs> dobra, te szelki chciała pokazać.
Patrzcie, <laughs> tutaj jeszcze można tak zrobić, że zapinasz go tutaj z tyłu i tu są jeszcze takie dwa do też zapinania.
Do smyczy.
Mhm.
No, dobra, to teraz pokażę, jak chodzi.
A teraz zobaczcie, jak chodzi.
Nawet rusza ogonem.
Mhm.
Okej, no to myjemy. Na razie nie będę wchodził, umyję tyle, ile da się z drabiny. No i jak chcecie wiedzieć, jaka jest różnica, to właśnie taka. Tu jest już umyte, a tam jest brudne. No i tak sobie umyję cały dach. Niestety przez to, że mam tutaj markizę, ta drabina jest troszeczkę za krótka. Tam na początku było dobrze, ale tutaj jest za krótka i przyniosłem sobie właśnie taki pustak, który znalazłem u sąsiada. Oczywiście sąsiada nie ma, więc pod jego nieobecność sobie pożyczyłem. I podniesiemy sobie tą drabinę. Mam nadzieję, że nie, nie zlecę. Dobra, myjemy dalej.
Tata, nie zle.
Nie, nie zlecę, teraz jest dobrze. <laughs> Czekajcie, za stromo. Jeszcze trochę.
Mhm. Żeby być nauczycielką, trzeba mieć cierpliwość wielką. Dzieci chętnie rozmawiają, bo energii dużo mają. Żyj jak żołnierz, żołnierz. Dobra, nagramy wam dzisiaj, jak idziemy zmywać. Więc teraz będziecie widzieć timelapsa. Widzicie, jak się leje z przyczepy. E, I ogólnie tak, i ci idą za mną, no bo oczywiście musimy razem zmywać. Ale baba. I dobra, <laughs> Ania, nie zaczepiaj mnie. No i ogólnie tam są łazienki. I tak, i teraz zmywamy.